Hmm.
Hmm.
A gdzie mogę kupić ten...
Na media expert kropka p l.
No dobra, ale jakbym chciała jeszcze dokupić...
Na media expert kropka p l.
No to jeszcze, Marian, żeby to wszystko tanio dostać.
Barbara na media expert kropka p l.
Och, gorąco dziś.
Oj tak, mamo. Andrzej, a w taką pogodę jakie elektrolity byś nam polecił? Ty się na tym znasz.
Ale dla siebie czy rodziców?
A to ma znaczenie?
Kolosalne. Dla rodziców zdecydowanie Hydro Optima Senior. W ich wieku muszą uważać na nadciśnienie czy poziom cukru. Suplement diety Hydro Optima Senior zawiera zestaw elektrolitów, ale ma niski poziom sodu i glukozy. Jest bezpieczna nawet dla osób starszych.
I upały do mnie straszne.
Hydro Optima Senior. Idealne elektrolity dla osób starszych. Aflofarm.
Reklama.
Sponsorem audycji jest Orlen. Radio Kierowców.
Zapraszam, Anna Hardej. Na trasie S dwa między węzłami Warszawa Południe i Opacz stoją kierowcy w obu kierunkach. No i trasa S osiem w stolicy też się korkuje w kierunku Bemowa. Mamy większy zator od węzła Łabiszyńska do Marymontu. Na ósemce w kierunku Warszawy stoją kierowcy między miejscowościami Wypędy i Opacz. Na trasie S jedenaście korek przed węzłem Krzesiny stoją kierowcy na jezdni do Poznania. No i A dwa. Mamy spowolnienia między Krzesinami a węzłem Poznań Wschód w obu kierunkach. W Katowicach na drodze osiemdziesiąt sześć, to jest ulica Murckowska, na wysokości stacji paliw doszło do kraksy z udziałem sześciu pojazdów. Mamy zablokowane dwa pasy w kierunku Sosnowca. Krajowa jedynka korkuje się na odcinku Pszczyny-Tycha. Stoją kierowcy w miejscowości Piasek w kierunku Tychów. No i zakorkowana jest też droga dziewięćset dwa, czyli trasa średnicowa na odcinku Zabrze-Gliwice. Tutaj mamy spowolnienia w obu kierunkach. Na czwórce między węzłami Gliwice, Sośnica i Bojków w stronę Wrocławia jest korek, to z powodu między innymi robót drogowych. Jezdnia jest zwężona, to jest trzysta dwunasty kilometr. Teraz droga numer pięćdziesiąt dwa Wadowice-Kęty w Andrychowie na trzydziestym trzecim kilometrze zderzyły się dwa samochody osobowe. Jedna osoba została ranna. Droga jest zamknięta, w związku z tym wprowadzono objazd przez stację paliw. Przed Krakowem mamy korek w Głogoczowie na Krajowej Siódemce. Tutaj w zasadzie mamy korek w obu kierunkach. No i obwodnica Krakowa jest zakorkowana przy węźle Skawina na, na jezdni w kierunku Katowic. Stoją kierowcy. dwadzieścia dwa pięćset trzynaście jedenaście jedenaście to numer do Radia Kierowców. Czekamy na telefony.
Sponsorem audycji był Orlen.
To program Pierwszy Polskiego Radia. Minęła dziewiąta.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
Це Польське Радіо. Ви слухаєте передачу «Літо з радіо».
Hovoří Polský rozhlas. Posloucháte pořad Léto s rozhlasem.
Hier ist der Polnische Rundfunk. Wir hören unsere Sendung Der Sommer mit dem Radio.
La radiodiffusion polonaise vous présente L'été avec la radio.
This is the Polish Radio. You are listening to our program Summer with the Radio.
Wiele wody musiało upłynąć, żebyśmy po raz pierwszy w tym roku usłyszeli Polkę Dziadek, ale oto jest i będzie wybrzmiewać aż do końca lata. A lato z radiem w tym roku będzie się kręcić właśnie wokół wody, jak już Państwo na pewno doskonale wiedzą. I dzisiaj też nam zachlupocze, zafaluje, bo czeka nas rejs po malowniczym kanale Gliwickim. W roli kapitana, a może raczej powinnam była powiedzieć kapitanki, Sława Bieńczycka. Wszyscy mogą czuć się zaproszeni. Odwiedzi nas także gość. Kto taki, to powiem za kilka minut. Skojarzenia, konkurs Romantyczny Paryż oraz kolejny odcinek Uwolnionej Igora Brejdyganta, Brejdyganta też będą, ale jak zawsze zaczynamy od aktualności, które przedstawi Izabela Kuczyńska.
Jaka przyszłość czeka projekt budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego? Dziś mamy poznać decyzję rządu w tej sprawie. O planach dotyczących inwestycji ma poinformować premier Donald Tusk. Kilka tygodni temu szef rządu podczas konferencji prasowej zapowiadał, że projekt nie zostanie zawieszony, ale urealniony. Konkrety usłyszymy dziś wczesnym popołudniem.
Pewnie w tej sali będziemy korzystali także z możliwości technicznych, tak żebyście Państwo zobaczyli wszystko, no, jak pod mikroskopem, jaka przyszłość czeka tę inwestycję.
Centralny Port Komunikacyjny to planowany węzeł przesiadkowy między Warszawą a Łodzią, który ma zintegrować transport lotniczy, kolejowy i drogowy. Głównym elementem C P K ma być port lotniczy w gminie Baranów. Według zmodyfikowanych planów pierwsi pasażerowie mieliby skorzystać z nowego lotniska za dziesięć lat.
Związki partnerskie tak, ale bez możliwości przysposobienia dzieci. To stanowisko ludowców. P S L i pozostałe partie koalicji rządzącej różnią się w tej sprawie. Prowadzone dotąd rozmowy nie przyniosły przełomu. W partii nie ma na to zgody, mówił w Jedynce rzecznik Polskiego Stronnictwa Ludowego Miłosz Motyka.
Na pewno jeśli chodzi o przysposobienie, to tutaj widzę, że mimo tego, że te kwestie każdy osądza w głosowaniu we własnym sumieniu i, i, i będzie tutaj w tej sprawie zagwarantowana wolność i nie będzie dyscypliny, to kwestia przysposobienia tutaj dla większości posłów jest tą, która jest pewną granicą.
Koalicja Obywatelska oraz Lewica oczekują, że projekt ustawy o związkach partnerskich będzie propozycją rządową. Opór ludowców może sprawić, że projekt wniesie do Sejmu grupa posłów. Spór wokół stałej wystawy Muzeum drugiej wojny Światowej w Gdańsku obecna dyrekcja dokonała zmian w ekspozycji, argumentując, że przywraca pierwotny, autorski charakter muzealnej narracji. Były szef placówki Karol Nawrocki ocenia zmiany jako szokujące. Za takie uznaje usunięcie fragmentów ekspozycji dotyczących rotmistrza Witolda Pileckiego, ojca Maksymiliana Kolbego oraz rodziny Ulmów. A cała sprawa ma swój początek wiele lat temu. Szczegóły zna Marzena Bakowska z Radia Gdańsk.
To kolejna odsłona sporu, który toczy się od dwa tysiące siedemnastego roku. Wkrótce po udostępnieniu wystawy stałej Muzeum drugiej wojny Światowej zostało zmienione kierownictwo instytucji. Były dyrektor, obecnie prezes Instytutu Pamięci Narodowej doktor Karol Nawrocki dodał do ekspozycji elementy, z którymi nie zgadzało się czterech twórców wystawy. Sprawę skierowali do sądu, który ostatecznie oddalił większość urządzeń dotyczących przywrócenia pierwotnego charakteru wystawy. Uznano jednak naruszenie praw autorskich.
I właśnie na to orzeczenie powołuje się nowa, stara dyrekcja placówki, która wprowadziła zmiany. W kwestii sporu w Muzeum drugiej wojny Światowej głos zabrał wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz. Jego zdaniem fragmenty ekspozycji dotyczące rotmistrza Pileckiego, ojca Kolbego czy rodziny Ulmów muszą zostać natychmiast przywrócone. Przegrana z Holandią na otwarcie, przegrana z Austrią w meczu o wszystko i remis z Francją na pożegnanie. Polscy piłkarze wrócili już z Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego do kraju. Bramkarz Łukasz Skorupski przyznaje, że te mistrzostwa miały wyglądać inaczej.
Myślę, że trochę za szybki, szkoda, że wracamy już do domu. No ale co, no taka jest piłka, trzeba czekać teraz, odpocząć chwilę i we wrześniu się znowu spotykamy i mam nadzieję, że to będzie w dobrym kierunku szło, bo tak na to się wydaje, że to wszystko idzie w dobrą stronę.
Na warszawskim lotnisku z umiarkowanym optymizmem przywitali ich kibice, zadowoleni, że biało-czerwoni w meczu z wicemistrzami świata pokazali się z dobrej strony. Na kolejne spotkania polskiej reprezentacji we wrześniu w ramach Ligi Narodów UEFA. Teraz czas na skrót informacji w językach obcych.
Good morning, it's past nine o'clock. I'm Michał Owczarek and here are the headlines in English at Summer Weather Radio. What does the future hold for Poland's mega airport? The government is set to unveil its plans for the so-called Central Transport Hub today. This project involves not just the airport itself, but also its railway and road components. Prime Minister Donald Tusk is set to hold a news conference in the afternoon. According to officials, the project will not be scrapped, it will just be adjusted to reality.
Controversy unfolds over the permanent exhibition at the Museum of World War Two in the northern city of Gdańsk. The current management has made changes to the exhibition, arguing it restores the original narrative of the museum. Removed sections include parts about Captain Witold Pilecki, Father Maximilian Kolbe and the Ulma family. Deputy Prime Minister Władysław Kosiniak-Kamysz has called the immediate reinstatement of these sections. Euro twenty twenty-four ends for the Polish national football team, who have now arrived home. In their final match, they drew one one with the world runner-up French team. Polish goalkeeper Łukasz Skorupski was named player of the match. That's it for now. More news a little after ten.
Hallo und willkommen zu den Kurznachrichten beim Sommer mit dem Radio. Am Mikrofon ist Joachim Ciecierski. Welche Zukunft erwartet den Megaflughafen unweit von Warschau? Die Regierung wird heute die Pläne zu diesem Projekt vorstellen. Am Nachmittag findet eine Pressekonferenz mit Premierminister Donald Tusk statt. Das Projekt wird nicht ausgesetzt, sondern, wie die Regierung sagt, der Realität entsprechen. In Gdańsk wird derzeit um die Dauerausstellung des Museums des Zweiten Weltkriegs gestritten. Die aktuelle Leitung hat Änderungen vorgenommen und argumentiert, dass sie den ursprünglichen Charakter der musealen Erzählung wiederherstellt. Teile über Rittmeister Witold Pilecki, Pater Maximilian Kolbe und die Familie Ulma wurden entfernt. Wizepremier Władysław Kosiniak-Kamysz zeigt sich jedoch empört und fordert ihre sofortige Wiederaufnahme. Die polnische Nationalmannschaft hat im letzten Spiel der Europameisterschaft ein eins zu eins Unentschieden gegen Frankreich erreicht. Das erste Tor erzielte Mbappé, das zweite Lewandowski. Beide Tore fielen durch Elfmeter. Zum besten Spieler der Partie wurde der polnische Torwart Łukasz Skorupski gewählt. Wir hören uns wieder in einer Stunde.
Ви слухаєте «Літо з радіо» і новини українською читає Христина Срібняк. Яке майбутнє чекає на центральний комунікаційний порт? Сьогодні уряд представить плани щодо цієї інвестиції. Йдеться не лише про сам аеропорт, але й про залізничний та автомобільні елементи. Конференція прем'єр-міністра Дональда Туска цього, щодо цього відбудеться уже у другій половині дня і, як кажуть можновладці,